Przyjdź na świat, dziecino mała, oszczędź bólu już. Chociaż słodki sercu miły, przyjdź, nie czekaj już. Świat na ciebie piękny czeka, pełen serc miłości. Czekam również ja, twa mama, na moment radości. Wiem, w pokorze czekać muszę, jak kiedyś Elżbieta. To, co w łonie kocham, pragnę, jak każda kobieta. Dziękuję Ci, Jezu, za moje dzieciątko. Dziękuję Ci, Jezu, za męża dobrego. Dziękuję Ci, Jezu, za Twą wielką miłość. Dziękuję Ci, Jezu, za Ducha Świętego.